W pewnym więzieniu siedział sobie, jak się łatwo domyślić, więzień. Był skazany na dosyć długą odsiadkę i straszliwie się nudził w tym więzieniu. Nie bardzo wiedział, co zrobić z czasem, jak ten czas upływający zabić. I w pewnym momencie zorientował się, że pod odstającym tynkiem w rogu jego celi są mrówki. Zaczął się z nimi przyjaźnić. Nie jest to zwykła historia, więc proszę się nie dziwić. Mrówki, jak się okazało, były naprawdę bardzo uzdolnione i człowiek pomyślał, więzień pomyślał, że może uda mu się je wytresować w jakiś niezwykły sposób. Rzeczywiście, po dwóch latach treningów, męczenia się, ćwiczeń udało mu się doprowadzić do tego, że mrówki potrafiły według jego nucenia tańczyć. Po kolejnych dwóch latach mrówki potrafiły wykonywać różne akrobacje. Potrafiły robić salta, potrafiły podskakiwać, potrafiły robić fikołki, no niezwykłe rzeczy. Po kolejnych dwóch latach okazało się, że mrówki potrafią mówić. Po kolejnych latach nauczyły się mówić w kilku językach. Szczególnie jedna była taka, której zdolności przekraczały wszystkie. Wykonywała wszystkie polecenia w niezwykły sposób, nauczyła się pięciu języków, yy, prowadziła niezwykłe konwersacje z naszym więźniem. Naprawdę była czymś niezwykłym. Po kilkunastu latach więzień wreszcie został z tego więzienia wypuszczony, bo odsiedział swój wyrok. Ucieszony oczywiście zabrał swoją mrówkę, tą szczególnie wybitną, mając nadzieję, że uda mu się ją pokazać w telewizji albo gdziekolwiek indziej, na pewno będzie bogaty, no bo w końcu taka niezwykła mrówka. Pierwszego wieczoru po zwolnieniu z więzienia poszedł do baru, żeby się wreszcie napić. Usiadł przy barze, zamówił piwo i z rozkoszą je pił. Kiedy wypił trochę za dużo, nie mógł się powstrzymać i wyjął z takiego małego pudełeczka tę mrówkę, żeby ją pokazać barmanowi, jak niezwykłą mrówkę ma. Postawił więc ją na ladzie i powiedział: niech pan zobaczy, jaka mrówka. Wtedy barman, niczego się oczywiście nie spodziewając, powiedział: najmocniej pana przepraszam, i pięścią zgniótł tę mrówkę. Dla mnie to jest opowieść o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, żeby z czegoś jednego, na czymś jednym nie zbudować sensu swojego życia, bo może się okazać, że to się naprawdę zupełnie zwyczajnie rozsypie. A po drugie, kiedy patrzymy na innych, to umiejmy też doceniać to, co nam się może wydawać zupełnie zbędne, jak ta mrówka, a dla nich to naprawdę może być całe życie.